Witam, witam, drogie wagi. No i mamy nowy rok. Szczęśliwego nowego roku 2017 i wiele błogosławieństw niech zawita w wasze progi. No, moje drogie wagi, kto by pomyślał, że 2017 już mamy. A w każdym bądź razie chcę wam tylko też przypomnieć, że mamy nów i pełnię księżyca i w pełni księżyca wypisujemy niechciane intencje, a w nów księżyca nowe intencje, to chcemy mieć i osiągnąć. Dziękuję wam wszystkim za to, że mnie oglądacie, że mnie subskrybujecie i za to, żeście mnie polubili. No i oczywiście wasze komentarze też jak zwykle bardzo lubię czytać i zawsze na nie odpisuję. No i jeżeli jeszcze żeście nie zrobili do tej pory, nie zaprenumerowaliście mnie, to proszę to zrobić i polubić. No, moje drogie wagi, mamy piękny dla was początek roku. Magik. Magik i Królowa Monet. No, wspaniała, po prostu wspaniała karta. Magik. To jest karta dużych arkan. Możecie wymanifestować to, czego chcecie. Posiadacie wszelkie narzędzia, które wam są potrzebne do tego, aby ułożyć to swoje życie i wymanifestować to, czego tak naprawdę chcecie. Tym bardziej, że mamy właśnie pod spodem królową monet. To jest osoba samowystarczalna. Do wszystkiego sama potrafiła dojść. Ta osoba równie dobrze może ci pomóc. Właśnie w manifestacji, abyś mógł osiągnąć te swoje pragnienia. To jest byk, panna, koziorożec albo ktoś, kto posiada właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. No to jest osoba, która może cię też po prostu dalej poprowadzić, bo ona jest po 35 roku życia i wzwyż, jest bardzo pomocną osobą. Mało tego, po prostu może ci podać właśnie taką pomocną dłoń, że tak powiem. Ale zapamiętajcie jedno, że są to rozłożenia generalne, ogólnikowe, więc nie wszystkie wagi będą przechodzić to samo. Niemniej jednak ta osoba może cię poprowadzić do pewnego punktu, a później resztę będziesz musiała, droga wago, czy musiał zrobić sam. Niemniej jednak piękna karta, bardzo Bardzo imponująca, jednym słowem. A drugą kartą rozłożyłam po prostu z dwóch talii. Mamy tutaj cesarzową. No, będziecie zbierać upragnione owoce, które żeście już zasiali grubo wcześniej. To jest karta nowych idei, nowych pomysłów, a także i nowych narodzin. Czyli może się Wam coś jeszcze nowego narodzić, z czego będziecie zbierać niesamowite owoce. Albo uważajcie, bo możecie zajść w ciążę, jeżeli jesteście w wieku, w którym można jeszcze zajść w ciążę. Jeżeli chcecie mieć dzieci, to nic Wam nie stoi na przeszkodzie, ale z kolei jeżeli ich nie chcecie <laughs> mieć, to proszę się po prostu w jakiś sposób od tego wystrzegać. Niemniej jednak to może być, tak jak powiedziałam, narodziny jakiegoś nowego pomysłu. Tym bardziej, że tutaj mamy pod spodem sąd, który mówi, że to jest najwyższy czas, abyś zaczął, czy zaczęła, droga Wago, właśnie zbierać te owoce. Jeżeli chodzi o pracę, to jest też bardzo owocna praca. Jeżeli ją macie, to czekają Was po prostu jakieś nagrody, co Wam się na pewno należy, dlatego że tutaj jest właśnie ten sąd. A jeżeli z kolei nie macie pracy, to ją na pewno dostaniecie, dlatego że wszystko jest w Waszych rękach, tym bardziej, że macie właśnie magika i cesarzową. To są karty dużych arkan, tak samo jak sąd. Macie trzy karty dużych arkan. Niemniej jednak widać, że emocjonalnie jakaś sytuacja, to może być związana sytuacja w jakimś związku partnerskim, małżeńskim, czy jakimś właśnie rodzinnym. To jest piątka kielichów i dziewiątka, Boże, mieczy. Widać, że męczy Was ta sytuacja po prostu bardzo. To mogą być też jakieś sprawy urzędowe, ale one nie muszą być twoje. To może się tyczyć kogoś z twojego bliskiego otoczenia. I tak jak widać, trzy kielichy leżą, ale dwa jeszcze świecą w oddali, więc ta sytuacja może być uratowana. Niemniej jednak widać wyraźnie, że spędza ci to sen z twoich oczu, ok? Karta ta raczej nakazuje właśnie wyciszenie swoich emocji poprzez medytację, pisać dzienniczek czy zeszyt podziękowań, pozytywnych aspektów, medytować, kontemplować. Róbcie to, co wam sprawia przyjemność, aby po prostu wejść na pole pozytywnego myślenia, bo To was poprowadzi po prostu o wiele dalej niż myślicie. Każda myśl to energia, zapamiętajcie. Każda emocja, czy to pozytywna, czy negatywna, to jest energia. Jaką energią działacie, taka po prostu do was wraca. A po co macie się z tym męczyć? Lepiej po prostu robić to, co lubicie. Ok? A królowa buław, czyli kijów i trójka kijów. Najwyraźniej królowa buław to jest baran, lew, strzelec. Bardzo pomocna kobieta też. To może być nawet i matka po 35 roku życia i wzwyż. To może być ktoś, kto ma też te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, czyli strzelec, lew, baran, ok? No, osoba bardzo wrażliwa, ale też i bardzo pomocna. Zawsze chętna dać ci po prostu dobrą radę. Także jeżeli potrzebujesz jej pomocy, to zwróć się zawsze do niej. To może być też i osoba, jeżeli nie macie pracy, to osoba, która wam po prostu pomoże tą pracę znaleźć. A jeżeli macie z kolei pracę, to jest osoba, która może być waszym bossem, a to może być on albo ona, dlatego że to są generalne rozłożenia kart. Ale też widać, że patrzycie po prostu trójka kijów, patrzycie do przodu, czyli to może być też związane z waszą przyszłością. Patrzycie do przodu i czeka was jakaś podróż i prawdopodobnie właśnie w tym wszystkim ta podróż będzie zainicjowana, albo ta osoba, strzelec, lew, baran, bardzo ci w tym pomoże. To jest karta bardzo pozytywna, także to może być też i równie dobrze urzędnik a jakiś, to może być psycholog, to może być jakiś lekarz, to może być jakaś urzędniczka, po prostu to jest ktoś, kto po prostu poda ci pomocną dłoń, ok? I widać, że patrzysz w swoją przyszłość, najwyraźniej czeka cię jakaś po prostu podróż. To może być twoja podróż wewnętrzna, a równie dobrze i fizyczna, dlatego że już jakieś pierwsze kroki zostały zrobione w kierunku jakiegoś właśnie tutaj tego twojego projektu. Jednak emocje tobą szarpią, dlatego że masz jakieś sprawy, to mogą być właśnie sprawy rodzinne, ok? Jeśli chodzi o tą piątkę kielichów i dziewiątkę mieczy.
So, no ale w sumie bardzo dobra karta, nie martwcie się, bo macie trzy karty dużych arkan i bardzo pozytywne, magik, cesarzowa i sąd. Także to jest wasz wspaniały, najwspanialszy, bardzo ładnie zaczynający się po prostu rok. No, pod spodem znowu macie właśnie kochanków i cesarzową. No, jednak dowiecie się prawdopodobnie jakiejś ciąży, jak nie swojej, to kogoś z waszego bliskiego otoczenia, ale i owoce będą po prostu też zbierane z jakiegoś nowego projektu, nowej idei. No a kochankowie to jest bardzo dobra karta, jeśli chodzi o małżeństwo, zaręczyny, albo spotkacie właśnie kogoś, jak jesteście wolni, z kim będziecie bardzo szczęśliwi i to będzie właśnie to, czego szukacie. Ok? Z kolei jeżeli jesteście w jakimś związku partnerskim, małżeńskim czy biznesowym, to będziecie po prostu teraz zbierać owoce z tego, co żeście już poprzednio po prostu zasiali. Także macie piękne karty na styczeń, ok? I Archanioł Michał wam mówi, zbadaj swoje możliwości. To jest karta Archanioła Michała. I on po prostu ci potwierdza, żebyś zbadał swoje możliwości, bo jednak stać cię na dużo. Drugą to jest oracle, czyli wyrocznia aniołów, Doreen Virtue Travel, czyli podróż. Your life purpose involves travel, czyli twoim przeznaczeniem życia jest podróż. To równie dobrze może być wasza właśnie podróż rozwoju duchowego, jak i może być związana z fizyczną podróżą. Ok? I gateway, czyli brama na nowy rok, na styczeń, receiving from angels, czyli otrzymywać od aniołów. Shimmering wings of angels, czyli szumiące skrzydła aniołów przytulają mnie z miłością. Okej, i to by było tyle, moje drogie wagi. Dziękuję jeszcze raz. Życzę szczęśliwego nowego roku 2017 i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. Do widzenia.